Otwieramy nowy zakład produkcyjny Nexteer Automotive, to jest trzeci zakład koncernu w Europie, a 22 na świecie. Ta inwestycja przede wszystkim pozwoli nam zwiększyć moce produkcyjne, jeżeli chodzi o produkcję elektrycznych układów kierowniczych, naszego głównego produktu. Cieszymy się bardzo, że to właśnie tutaj koncern podjął decyzję, aby postawić nowy zakład. Natomiast co istotne, również dzisiaj będziemy ogłaszać otwarcie w połowie tego roku Europejskiego Centrum Technicznego Nexteer Automotive. To będzie jednostka badawczo-rozwojowa, która pozwoli nam na tworzenie prototypów elektrycznych układów kierowniczych, a również testowanie ich na nowo powstałym torze testowym. Dotychczas w nowy zakład produkcyjny i w Europejskie Centrum Techniczne około 70 milionów złotych, natomiast ta inwestycja będzie cały czas zwiększana w ramach rozwoju i zakładu, i Europejskiego Centrum Technicznego.
Nowa inwestycja tutaj w Tychach Nexteera to ogromna szansa też dla tej wysoko wykwalifikowanej kadry, mam na myśli inżynierów.
Tak, będziemy mieli okazję zatrudnić sporą liczbę, ponad 100 inżynierów bardzo różnych specjalności po to, żeby rozwijali jeden z najnowocześniejszych produktów na rynku, układy kierownicze wspomagane elektrycznie. I mówimy tutaj o inżynierach bardzo różnych specjalności, począwszy od konstrukcji mechanicznych, poprzez algorytmy sterujące, oprogramowanie. To wszystko będzie prowadzone przez cały proces powstawania produktu, od konstrukcji, poprzez budowanie prototypów, walidację. Także da ogromne możliwości pracy nad bardzo skomplikowanym produktem i jakby całym życiem, cyklem życia tego produktu.
We have very high growth aspiration for the company. On a global basis, actually last year we grew by 13% to $3.36 billion, and we want to continue growing the company worldwide.
Mamy bardzo ambitne plany wzrostu dla całej naszej firmy. W skali całego świata Nexteer zanotował wzrost o 14% do ponad 3,5 miliarda dolarów.
And of course, Europe is a key
Chcemy kontynuować ten wzrost. Oczywiście Europa jest kluczem strategii rozwoju firmy.
part of the strategy of growth. So we want to continue growing with our existing customers and new ones.
Chcemy skupić się na naszych obecnych klientach, ale również pozyskać nowych.
Tychy wzmacniają swoją pozycję, jeżeli chodzi o motoryzacyjny ośrodek na mapie, gospodarczej mapie Polski.
Tak, no tutaj oczywiście liderem jest Fiat, który nadaje tempo, można powiedzieć, kierunki rozwoju, ale cieszę się, że chociażby w tej firmie, w której dzisiaj jesteśmy, ich produkcja jest dość mocno zdywersyfikowana. To nie tylko Fiat, ale również inne koncerny motoryzacyjne. Tak się zdarza, że firmy motoryzacyjne przeżywają raz wzloty, raz upadki, ale zawsze ktoś jest u góry, bo liczba sprzedanych samochodów jest mniej więcej konstans. I taka dywersyfikacja odbiorców części z Nexteera powoduje, że można tej firmie wróżyć sukces bez względu na to, jak zachowuje się lider.